Widzowie, pa, patrzcie na to, ktoś z mojej rodziny znalazł szczękę dzika. No, no. X D. Patrzcie. O, ten ząb się rusza, tata.
Nie jest dzik.
On ten może... Nie?
Nie, to nie jest dzik.
Czekaj, to trzeba... Bo to...
To jest jakiś jeleń czy coś.
Bo to się rusza.
Jak takimi zębami?
No.
To, ten się tata rusza ząb.
To urwij go wujek.
Więc... Nie.
To weź daj jeden. Ja biorę ten po lewej.
Nie, ja ten po lewej.
Ja.
Bo ja go wypatrzyłem, że on się rusza.
Ale ja go wcześniej. Dobra, uwaga.
Dobra, to ty sobie weź to.
Bierz.
No czekaj, no masz już jeden. No to tamten jest.
Ale... Wiem, wiem.
No nie.
O, tutaj jakiś wypadł.
O! Kurde.
A weź se, no bo nie jest. On dwa zęby.
Tu jest jakiś ten. O tak wiesz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ała, moja ręka.